W dniu dzisiejszym razem z Wydziałem Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Łomży grupa ratownicza prowadzi działania o nazwie Za popełnione wykroczenie z pierwszej pomocy szkolenie. Policjanci będą zatrzymywać kierowców popełniających wykroczenia drogowe. Szczególnie liczymy tutaj na wykroczenia polegające na przekroczeniu dozwolonej prędkości. Jeżeli nie będzie to wykroczenie zagrożone zbyt wysoką karą, kierowcy będą mogli wykupić się od mandatu karnego w postaci takiego przyspieszonego szkolenia z pierwszej pomocy, bądź też wykazania się umiejętnościami z tego zakresu. Nasza dzisiejsza akcja jest kontynuacją wczorajszego z dnia dwudziestego siódmego lipca pikniku Świętego Krzysztofa, kiedy razem z Komendą Miejską Policji w Łomży przybliżaliśmy naszym kierowcom i mieszkańcom miasta zasady bezpieczeństwa w ruchu drogowym, ale także zasady udzielania pierwszej pomocy. Udało nam się także zaprosić wiele służb działających na rzecz bezpieczeństwa na terenie naszego miasta i powiatu. I wczoraj taka akcja, można powiedzieć, została zapoczątkowana. W dniu dzisiejszym nasi ratownicy razem z funkcjonariuszami policji, a także innymi służbami są obecni w czasie akcji Plaża dwa tysiące czternaście. Na plaży przy moście Hubala odbywają się specjalne zajęcia i działania profilaktyczne skierowane do wypoczywających tam ludzi.
Podkomisarz Anna Mandziuk, Wydział Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Łomży. Dzisiaj prowadzimy działania Prędkość. Jest to kontynuacja e, działań związanych z obchodami e, Dnia Świętego Krzysztofa, patrona kierowców. I w związku z tym e, dzisiejsze nasze działania wspólnie z Grupą Ratowniczą Nadzieja, e, mające na celu mm, pokazanie kierowcom, jak ważna jest umiejętność udzielenia pierwszej pomocy przedmedycznej. Dzieje się to na, na takiej zasadzie, że e, policjant Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Łomży zatrzymuje e, kierowców, którzy popełnili wykroczenie polegające na przekroczeniu dozwolonej prędkości jazdy. Jednak e, sankcją taką zamiast mandatu w dniu dzisiejszym jest nauka e, pierwszej pomocy przedmedycznej.